Wyobraźcie sobie świat, w którym wasz intymny partner to android. Brzmi jak science fiction, prawda? Ale szczerze mówiąc, jesteśmy znacznie bliżej tej rzeczywistości, niż wielu ludziom się wydaje. Dziś chcę się przyjrzeć, jak daleko zaszliśmy z robotami seksualnymi i jak blisko jesteśmy naprawdę inteligentnych androidów erotycznych. Po pierwsze, roboty seksualne dawno już wyszły poza granice science fiction. Firmy na całym świecie, jak na przykład chińska Starpery_Technology, rozwijają lalki seksualne zasilane sztuczną inteligencją, które potrafią prowadzić prawdziwe rozmowy i reagować na dotyk. To nie są już tylko bezduszne manekiny, są projektowane zarówno dla fizycznej przyjemności, jak i emocjonalnego wsparcia. I to nie dzieje się tylko w jednym kraju. Projekty pojawiają się wszędzie, pokazując, jak wiele zainteresowania i pieniędzy płynie do tej technologii. No więc, co właściwie już jest dostępne? Weźmy na przykład roboty takie jak Eevi od SE_Doll. To nie są przeciętne silikonowe lalki. Wyglądają oszałamiająco realistycznie, a niektóre modele potrafią nawet się poruszać, mówić i reagować na twoją obecność. Czytałem raporty użytkowników, którzy twierdzą, że doświadczenie to zbliża się do interakcji z prawdziwą osobą, przynajmniej fizycznie. Ale bądźmy szczerzy, wciąż daleko im do prawdziwej inteligencji czy tworzenia głębokich więzi emocjonalnych. Jest przepaść między naśladownictwem a prawdziwym połączeniem. Ale tutaj zaczyna się robić skomplikowanie. Wzrost popularności robotów seksualnych rodzi mnóstwo pytań etycznych. Z jednej strony mogą oferować towarzystwo osobom samotnym lub pomagać ludziom bezpiecznie odkrywać swoją seksualność, ale są też prawdziwe zagrożenia, takie jak uzależnienie, izolacja_społeczna czy wzmacnianie niezdrowych stereotypów. A oto zagadka, która może namieszać w głowie, jeśli roboty staną się naprawdę inteligentne, czy zasługują na prawa. Czy powinniśmy traktować je jako istoty moralne? Patrząc w przyszłość, przyszłość relacji człowiek-robot to absolutna niewiadoma. Niektórzy eksperci przewidują, że do 2050 roku małżeństwa między ludźmi a robotami mogą stać się normą. Inni są znacznie bardziej sceptyczni, twierdząc, że nic nie zastąpi prawdziwej ludzkiej intymności.
Jedno jest jednak pewne. Roboty seksualne już teraz zmieniają sposób, w jaki myślimy o intymności, pożądaniu i związkach. Podsumowując, roboty seksualne to fascynująca, czasem kontrowersyjna technologia. Otwierają nowe możliwości, ale wiążą się z poważnymi wyzwaniami etycznymi i społecznymi. Czy staną się stałym elementem naszego życia, czy tylko niszową ciekawostką? Czas pokaże. Co myślicie o robotach seksualnych? Czy wyobrażacie je sobie w swojej przyszłości? Dajcie znać w komentarzach. Chętnie poznam wasze opinie.